Jak uśmiech dziewczyny kochanej, jak wiosny budzącej się wiersz, jak świergot jaskółek nad ranem, młodzieńcze uczucia nieznane, jak rosa błyszcząca na trawie, miłości rodzącej się wiersz. Tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o mojej Warszawie. Zapraszam Państwa do śpiewania, kto zna, a chyba wszyscy znamy. Jak pragnąłbym krokiem beztroskim odnaleźć wędrówek mych ślad, bez celu się przejść Marszałkowską, na Wisłę napatrzeć się z mostu, dziewiątką pojechać w aleję i z tłumem się spleść w nowy świat. I te ujrzeć jak dawniej za młodych mych lat, jak do mnie, Warszawo, się śmiejesz. Ja wiem, żeś ty dzisiaj nie taka, że krwawe przeżyłaś już dni, że rozpacz i ból cię przygniata, że muszę nad tobą zapłakać, lecz taką, jak żyjesz w pamięci, przywrócę ofiarą swej krwi. I wierz mi, Warszawo, prócz piosenki i łzy, jam gotów ci życie poświęcić. I wierz mi, Warszawo, prócz piosenki i łzy, jam gotów ci życie poświęcić. Nasi powstańcy sześćdziesiąt dziewięć lat temu wielu oddało życie za naszą ojczyznę, oddało życie za Warszawę. Tutaj pod namiotem Solidarni dwa tysiące dziesięć oddajemy im hołd. Jest dzisiaj jedenastego sierpnia, a właśnie jedenastego sierpnia upadła Wola. Oddajemy hołd naszą pracą, naszą tymi piosenkami. Ja chcę powiedzieć, że my tutaj przy fortepianie jest Janusz Kania Kajan, który... Janusz do mnie zostawił mi wiadomość na komórce tydzień temu, ja byłam na Mazurach, żeby, żebyśmy ku pamięci i dla pamięci powstańców przygotowali mini koncert o Warszawie i o powstańcach.
I dlatego tutaj właśnie jesteśmy i zapraszamy wszystkich, kto zechcą z nami śpiewać. Mamy śpiewniki, tutaj są rozdane, ale to są piosenki, które wszyscy znamy, a na pewno znamy refren. Ja spróbowałam się dokopać do tekstów, które były oryginalne i które śpiewał, śpiewali powstańcy. I y, chcę Państwu powiedzieć, teraz chcemy zagrać i zaśpiewać. Ja zaśpiewam piosenkę Warszawskie Dzieci. A chcę powiedzieć, że ta piosenka została napisana ósmego, czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i, i została nagrana po raz pierwszy. Przepraszam, mam tutaj ściągę taką, bo o. A została wyemitowana ósmego sierpnia po raz pierwszy i stała się hymnem powstańców Warszawy. Tak. Jest to hymn harcerski batalionu Parasol. Dzięki. To nie potrzeba. Nie strwoży wolnych żadna klęska, nie strwoży śmiałych żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesiem wrogom śmiew. Po Wiśle Wola i Mokotów, ulica każdy, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesiem wrogom gniew. Od piły dłuta młota kierni, stolico synów swoich sław, że stoją wraz przy tobie wierni, na straży twych żelaznych praw. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesiem wrogom gniew.
Poległym chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwy odpłaci za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesiem wrogom gniew. Dziękujemy bardzo. A teraz kolejna piosenka powstańcza. To teraz hymn batalionu Parasol. Słowa napisał Józef Ziutek Szczepański piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a muzyka e, jest z hymnu podhalańskiego. Kto ma śpiewnik, to jest Pałacyk Michla. Poczekaj, ja sobie muszę, chcę postawić tylko. Chcę łyka wody tylko, dziękuję. Pałacyk Michla, Żytnia Wola, bronią się chłopcy od parasola. Znamy wszyscy. D-dur, niższa. Pałacyk Michla, Żytnia Wola, bronią się chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Każdy chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny, a gdy cię kulka trafi jaka, poprosisz pannę, da ci buziaka. Hej, wstawaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Z tyłu za linią dekowniki, intendentura, różne umrzyki, gotują zupę, czarną kawę i tym sposobem walczą za sprawę. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal.
Za to dowództwo jest morowe, bo w pierwszej linii nadstawia głowę, a najmorowszy z przełożonych to jest nasz miecio w kółko golony. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Wiara się bije, wiara śpiewa, szkopy się złoszczą, krew ich zalewa. Różnych sposobów się i mają, co chwila szafę nam podsuwają. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Lecz na nic szafa i granaty, za każdym razem dostają baty. I co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila, hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal. Dziękuję wszystkim, czyli znamy. Gdzieś tam na górze nas słuchają, wierzymy w to. I teraz piosenka, cofniemy się trochę, bo to jest, wiadomo, wielu harcerzy, młodych bardzo osób walczyło w powstaniu. I teraz mamy dla Państwa propozycję hymnu harcerskiego napisanego przez Jerzego Brauna w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. To u Państwa będzie oryginalna, druga wersja, Płonie ognisko i szumią knieje. Ale drugą będziemy śpiewać wszyscy wspólnie. Jeszcze raz wodę. Wodę. Płonie ognisko i szumią knieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie z nadkresowych granic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las. O Spod kresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las. Płonie ogień jak serca gorący, rzuca w niebo iskry gwiazd. Jedna przeszłość i przyszłość nas łączy, szumi wokół ciemny las. W blasku iskier jawi się historia, tyle zdarzeń miało barwę ognia. Przy ognisku zasiadły wspomnienia, dziejów kraju uczą nas. W blasku iskier się jawi historia, tyle zdarzeń miało barwę ognia. Przy ognisku zasiadły wspomnienia, dziejów kraju uczą nas. Już do odwrotu głos trąbki wzywa, alarmując ze wszech stron. Wstaje wiara w ordynku szczęśliwa, serca biją w zgodny ton. Każda twarz się z uniesienia płoni, każdy laskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. Każda twarz się z uniesienia płoni, każdy laskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. Gaśnie ognisko i szumią drzewa, spojrzyj weń ostatni raz. Niech ci w duszy radośnie zaśpiewa, że na zawsze łączą nas wspólne troski i radości życia, serc harcerskich zjednoczone bicia i ta przyjaźń najszczersza, prawdziwa, którą Bóg połączył nas. Wspólne troski i radości życia, serc harcerskich zjednoczone bicia i ta przyjaźń najszczersza, prawdziwa, którą Bóg połączył nas. Brawa dla wszystkich, pięknie. Czy gramy dalej? To troszeczkę przejdziemy do piosenek, które powstały. Mówią o powstańcach, ale zostały napisane <clears throat> po wojnie. I tak żeśmy wybierali, żebyście Państwo wszyscy te piosenki znali. Proszę o odszukanie, gdzie są kwiaty z tamtych lat. Woda, woda, ja cały czas wodę. Niech ona będzie tu otwarta. Z jakiego dźwięku zaczynamy? Gdzie dziewczęta z tamtych... Tak? Jeżeli ktoś chce śpiewnik i chce dołączyć, to tutaj przy stoliku może otrzymać taki śpiewnik i zaśpiewać z nami. To dla pamięci naszych rodaków, naszych młodych żołnierzy, harcerzy, którzy w czterdziestym drugim, czwartym, przepraszam, roku oddali życie za naszą ojczyznę, oddali życie za Warszawę. A jak wiemy z historii, rozpoczęli beznadziejną walkę z najeźdźcą, z najeźdźcą, z okupantem. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Mamy? Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Czy gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Jak te kwiaty, gdzie dziewczęta z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Za chłopcami poszły w świat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Dzielne chwaty, gdzie są chłopcy z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Na żołnierski poszły szlak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie żołnierzy naszych kwiat, tych sprzed laty? Gdzie żołnierzy naszych kwiat, czas zatarł ślad. Gdzie żołnierze z tamtych lat, tam gdzie w polu krzyża znak. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Gdzie mogiły z dawnych lat, tam gdzie kwiaty, gdzie mogiły z dawnych lat, czas zatarł ślad. Gdzie mogiły z dawnych lat, tam gdzie kwiaty posiał wiatr. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak? Lecimy longiem, miał być przerywnik, który będzie i zapraszamy serdecznie, bo będzie dyskusja i taki panel dyskusyjny z profesorem Leszkiem Żebrowskim. Teraz, proszę Państwa, poproszę na stronę, na pewno znacie tę piosenkę, Wybaczcie piechocie. To jest, jak sens znamy, że właśnie idą, mówią, że jest dobrze, idą odważnie, a czasami w serce drży. Wybaczcie piechocie, że tak nierozumna, czasami bez tchu. My zawsze w pochodzie, gdy wiosna nad ziemią szaleje od bzu. Jak długo tak można, bezdroża mokradła i błoto i piach i wierzba przydrożna, jak siostra pobladła, zostaje we łzach.
I wierzba przydrożna, jak siostra pobladła, zostaje we łzach. Nie wierzcie pogodzie, gdy deszcze trzydniowe zaciągnie wśród drzew. Nie wierzcie piechocie, gdy w pieśni bojowej odwaga i gniew. Nie wierzcie, nie wierzcie, gdy w sadach słowiki zakrzyczą co sił. Wy jeszcze nie wiecie, co komu pisane i kto będzie żył. Wy jeszcze nie wiecie, co komu pisane i kto będzie żył. Uczyłaś, ojczyzno, że żyć trzeba umieć i słyszeć twój głos. Mój chłopcze mężczyzno, a jednak nie zgorszy wypada ci los. My zawsze w pochodzie i tylko to jedno nas budzi ze snu. Dlaczego w pochodzie, gdy wiosna nad ziemią szaleje od bzu? Dlaczego w odwrocie, gdy wiosna nad ziemią szaleje od bzu? Pełna improwizacja, bardzo proszę. Proszę Państwa, piosenka z filmu słynny Fetting. Spróbuję wziąć jego tonację. Nim wstanie świt, czyli piosenka z filmu Prawo i Pięść. Słowa napisała Agnieszka Osiecka, a muzykę Krzysztof Komeda. Ze świata czterech stron się zaczyna. Tak, to jest ostatnia strona, ale to nie będzie ostatnia piosenka. Ostatnią mam w głowie. Ze świata czterech stron, z jarzębinowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień.
Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi. Znowu rodzi nam zboża łan złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Chleby upieką się w piecach nam i spójrz tam, gdzie tylko był dym. Kwiatem zabliźni się wojny ślad barwą róż. Dzieci urodzą się nowe nam i spójrz, będą śmiać się, że my znów wspominamy ten podły czas w porę burz. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt. Teraz, proszę Państwa, <clears throat> ostatnia piosenka, którą znacie, ale która nie jest wydrukowana. Ja tę piosenkę dwa razy przećwiczyłam, także to będzie pełna improwizacja, ale ona jest bardzo piękna, jest taka piosenka, no bo to jest taki dzień, <clears throat> że oddajemy też hołd Warszawie. Czy wiecie Państwo, że jak konstytucyjnie Warszawa stała się stolicą dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim, ale obrady i Sejm zostały przeniesione tutaj do Warszawy z Krakowa w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. I tak to była, powstała potem dyskusja Warszawa czy Kraków, a w międzyczasie tu po wojnie proponowano na stolicę Łódź, ponieważ Warszawa, jak wiemy, była tak zniszczona, że nikt nie wierzył, że się odbuduje, a Warszawa powstała. I dlatego e, piosenka ma tytuł Jest Warszawa.
Jaki mam dźwięk wziąć? Poczekaj. Je, je, jest, dobrze. Jest Warszawa, po prostu jest w nocnej ciszy, porannej mgle, w świetle słońca, w spokojnym śnie, w szczęściu matek, w stukocie serc. Jest Warszawa, bo jesteś ty, żyje dla nas, a dla niej my. Jest Warszawa, imiona dwa, Warszawa, to ty i ja. I wciąż w pamięci tamte dni, niełatwo w bruk wsiąkają łzy. To przeciw tym, co grożą jej, syrena ma wzniesiony miecz. Kiedyś chcieli zetrzeć ją w proch, już krzyczeli Warszawy stot. Zdruzgotana przemogła śmierć. Jest Warszawa, na zawsze jest. I wciąż w pamięci tamte dni, niełatwo w grunt wsiąkają łzy. To przeciw tym, co grożą jej, syrena ma wzniesiony miecz. Jest Warszawa, po prostu jest. Srebrne lata, spokojny dzień. Chociaż chcieli zetrzeć ją w proch, już krzyczeli Warszawy stot. Zdruzgotana przemogła śmierć. Jest Warszawa, po prostu jest. Warszawa, sława i krew. Jest Warszawa, na zawsze jest. E, bardzo Państwu dziękujemy. Janusz ja, e, Kajan Kania, ja się nazywam Olga Miłaszewska. Bardzo Państwu dziękujemy wspólnie.